Cześć, mam na imię Susan, mam osiemnaście lat. Czy kiedykolwiek miałeś trudności z powodu swojego wyglądu? Czy kiedykolwiek czułeś się inaczej? Ja się tak czułam, pomimo tego, że nie spotkałam się z bezpośrednią kpiną. Obejrzyj film do końca, a dowiesz się, jak żyć, mając zaledwie metr dwadzieścia. Jak widać, naprawdę nie byłam wysoka, miałam tylko metr dwadzieścia wzrostu. Oto konsekwencje wypadku, którego doznałam, gdy byłam jeszcze dzieckiem i przestałam rosnąć. Ale to nie powstrzymuje mnie przed normalnym życiem. Mam przyjaciół, chłopaka i hobby. Kocham naukę, zwłaszcza fizykę. I chcę zostać naukowcem. Mojego chłopaka poznałam nieco ponad rok temu, kiedy przeniosłam się do nowej szkoły. Nazywa się Steven, nie przeszkadzał mu mój wzrost, a nasza relacja rozwijała się tak dobrze, że rok później po ukończeniu szkoły średniej zdecydowaliśmy się zamieszkać razem. I tu zaczęły się problemy. W domu opiekował się mną, pomagał mi we wszystkim i na początku oczywiście podobało mi się to. Ale potem zaczął posuwać się za daleko. Nie mogłam już zrobić sobie śniadania ani założyć sama sukienki. Natychmiast zrywał się do pomocy. A kiedy wychodziłam, dzwonił do mnie co pół godziny i wściekał się, gdy się spóźniałam. Czy kiedykolwiek mieszkałeś ze swoją drugą połówką? Jeśli tak, czy zmieniły się relacje między wami? Wyjaśnił swoje zachowanie, mówiąc, że martwi się o mnie. Ale nie jestem dzieckiem ani kaleką. Potrafię o siebie zadbać. Próbowałam mu to powiedzieć, ale on mnie nie słuchał. Potem było gorzej. Pewnego dnia wybraliśmy się do parku w naszym mieście, pospacerować i porozmawiać. Szła w naszym kierunku kilkuosobowa grupa. Kiedy Steven ją zobaczył, puścił moją dłoń, a jego twarz zmieniła się. Zarumienił się i opuścił głowę. Na jego widok podeszli i przywitali się z nim. Okazało się, że to dzieciaki ze starej szkoły, których nie widział, odkąd wyjechał. Kiedy poprosili go o przedstawienie mnie, był zawstydzony i powiedział, że jesteśmy w tej samej klasie. Nie powiedziałam im, że jestem jego dziewczyną. Byłam w szoku. Wstydzi się mnie? Jeden z chłopaków rzucił się na mnie, coś w rodzaju: myślałem, że masz już córkę. Steven zaśmiał się i powiedział, że jestem za mała na córkę. Po dłuższej rozmowie rozstaliśmy się z nimi. Byłam zaskoczona. Nie tylko nie stanął w obronie mnie, ale także zgodził się z tymi brutalami, kiedy naśmiewali się ze mnie. Starałam się go zrozumieć, nie obrażać się i nie zwracać na to uwagi, mając nadzieję, że to się więcej nie powtórzy.
Jednak nie mogłam przestać myśleć, że mój chłopak się mnie wstydzi. To był pierwszy raz, kiedy poczułam się niepełnosprawna. Jedyną rzeczą, która odciągnęła mnie od tych myśli, była nauka, ale nawet wtedy zaczęły się trudności. Po ukończeniu liceum postanowiłam uczyć się przez rok z korepetytorem, zanim pójdę na uniwersytet, aby zdać egzaminy wstępne. Spotykałam się dwa razy w tygodniu z nauczycielem, który uczył mnie fizyki. Steven był tego doskonale świadomy, ale z jakiegoś powodu w pewnym momencie, kiedy zaczęłam przygotowywać się do zajęć, zrobił scenę. Powiedział, że zbyt często chodzę do korepetytora i że powinna mnie uczyć kobieta, a nie młody mężczyzna. Nie wiedziałam, co powiedzieć i pakowałam się dalej. Wiedział, jakie to było dla mnie ważne. Po co te pytania? Moje milczenie go rozgniewało i próbował wyrwać mi plecak z rąk. Powiedział, że nigdzie się nie wybieram i że znajdzie mi korepetytora mojej płci. Nie mogłam tego znieść. Zaczęliśmy walczyć. Krzyczałam na niego, że nie ma prawa mnie kontrolować, a on był pewien, że musi to robić. Zmniejszał wszystko do mojego wzrostu i bardzo mnie to obrażało. W końcu powiedział nawet, że z moimi problemami zdrowotnymi powinnam porzucić pomysł zostania naukowcem. Kiedy to usłyszałam, zamarłam, nie wierząc, że może coś takiego powiedzieć. Wzięłam swoje zeszyty i wyszłam. Po zajęciach postanowiłam o tym pomyśleć. Zdałam sobie sprawę, że chociaż zachowywał się okropnie, kochałam go i może po prostu się o mnie martwił. Postanowiłam stać się dla niego bardziej kobieca. Zaczęłam nosić obcasy, aby wyglądać na wyższą i zaczęłam nosić więcej makijażu. Starałam się być uprzejma i czuła. Skróciłam też zajęcia z fizyki, żeby spędzać z nim więcej czasu. Jednak albo wziął te wysiłki za coś oczywistego, albo nawet się ze mnie śmiał, kiedy zobaczył mnie w nowym stroju. Czułam, że jego stosunek do mnie pozostał taki sam i było dla mnie to bardzo przygnębiające. Nie wiedziałam już, co zrobić, żeby postrzegał mnie jako kompletnego człowieka. Czy byłeś kiedyś w takiej sytuacji? Czy czułeś, że twoja ukochana osoba cię nie docenia i traktuje jak głupie dziecko? Wkrótce moja nadzieja, że nasz związek się poprawi, została całkowicie wygaszona. W pewnym momencie podniosłam jego telefon, aby zadzwonić do korepetytora i ostrzec go, że moja komórka nie działa i się spóźnię. Kiedy trzymałam telefon, na ekranie pojawiło się powiadomienie. Wiadomość od ładnej dziewczyny. Wiedziałam, że to źle, ale moja ciekawość i niepokój wzięły górę. Otwierałam jego teksty drżącymi rękami. Żałuję, że nie wiedziałam.
W swoich tekstach do tej dziewczyny nieustannie narzekał na mnie, że mam obsesję na punkcie nauki, że jestem nudna, że ma dość ukrywania mnie przed przyjaciółmi. Te same wiadomości, które napisał do kilku swoich bliskich przyjaciół i wierzcie lub nie, innej dziewczyny. Co więcej, nieustannie prawił im komplementy i zabiegał o nie pod każdym względem. Jak bardzo mnie to bolało. Z gniewu i urazy rzuciłam telefonem o ścianę. Steven przyszedł to sprawdzić. Kiedy zobaczył, że płaczę, a jego telefon jest zepsuty, natychmiast zrozumiał. Zaczął szukać wymówek, mówiąc, że tak naprawdę nie myślał tak, jak pisał, ale nie chciałam go słuchać. Zdałam sobie sprawę, że nie chcę go już widzieć. Próbując powstrzymać łzy, podniosłam plecak i zapakowałam w niego najpotrzebniejsze rzeczy. Steven próbował mnie powstrzymać, ale wyszłam. Poszłam zobaczyć się z moją przyjaciółką Lili. Spotkałyśmy się na zorganizowanej przez nią wystawie fotografii. Pracuję jako menadżer w agencji. Kiedy jej o tym opowiedziałam, powiedziała mi, że nigdy nie powinnam wchodzić w ten związek. Jej zdaniem zachowanie Stevena zniszczyło moją samoocenę i marzenia. Wiedziałam, że ma rację, ale nie mogłam tego zaakceptować. Steven i ja byliśmy razem od tak dawna i trudno było uwierzyć, że to się tak skończy. Lili powiedziała, że wpadła na pomysł, aby pomóc mi oderwać się od tego. Agencja, w której pracowała, szukała ludzi do nakręcenia projektu o osobach niepełnosprawnych i nietypowym wyglądzie. Nigdy nawet nie myślałam o aktorstwie, ale zgodziłam się, myśląc, że to może być dobra przygoda. Niedługo potem Lili wysłała mnie na sesję zdjęciową. Powiedziała mi, żebym nie traktowała tego poważnie, tylko po prostu jak dobrą zabawę. Po castingu usiadłam na korytarzu i czekałam na wyniki. Wkrótce menadżer wyszedł, wybrał dwie dziewczyny i odesłał do domu pozostałe, w tym mnie. Oczywiście byłam tym zdenerwowana, chociaż starałam się niczego nie okazywać. Lili spotkała mnie w domu. Kiedy zobaczyła, że jestem zdenerwowana, przeprosiła i powiedziała, że wydawało się, że pogorszyła sprawę. Próbowałam powiedzieć w porządku, Lili, ale potajemnie myślałam, że w tym też nie jestem wystarczająco dobra. Jednak tego samego wieczoru otrzymałam wiadomość z tej agencji. Brzmiało to: jedna z wybranych modelek nie będzie mogła uczestniczyć w sesji, a ty byłaś kolejną wytypowaną kandydatką. To oznaczało, że mnie zatrudnią. Byłam bardzo szczęśliwa i wdzięczna Lili za pomoc. Wkrótce doszło do sesji. Byłam bardzo zadowolona, że czuję się dla kogoś piękna i interesująca. Kiedy robiono zdjęcie, robiłam różne miny i przybierałam głupie pozy. Było naprawdę świetnie. Fotograf śmiał się ze mną i po raz pierwszy poczułam się tak pewna siebie.
Przez cały ten czas myślałam o Stevenie, a udział w sesji pomógł mi zrozumieć, że trzymałam się go tylko z powodu mojej wewnętrznej niepewności i strachu, że nikt inny mnie nie polubi. Więc pomyślałam, że to naprawdę koniec. Lili zasugerowała, żebym z nią została i chętnie zostałam. Otrzymałam również telefon od agencji i zaproponowano kontynuację udziału w sesji, ale odmówiłam. Było wspaniale, ale moją pasją była nauka i jeszcze ciężej nad tym pracowałam. Jednak było coś jeszcze, czemu postanowiłam poświęcić czas. Kiedy na castingu zobaczyłam, jak zdenerwowane były inne dziewczyny, które nie zostały przyjęte, zdałam sobie sprawę, że nie tylko ja borykam się z problemami z powodu swojego wyglądu. Lili i ja zdecydowałyśmy się otworzyć infolinię, aby wesprzeć tych, którzy spotykają się z prześladowaniem ze względu na wygląd i niepełnosprawność fizyczną. Regularnie otrzymujemy telefony od osób potrzebujących pomocy i wspieramy ich tak bardzo, jak tylko możemy. Jeśli podoba Ci się ta historia, polub i zasubskrybuj kanał. Kochaj i doceniaj siebie. Cześć, nazywam się Christy i mam piętnaście lat. Czy kiedykolwiek zostałeś zdradzony przez swoich bliskich? Czy mogłeś stracić wolność z powodu czegoś, czego nie zrobiłeś? Moje życie prawie się skończyło z powodu kłamstw i miłości. W dzieciństwie zdecydowałam, że zostanę farmaceutką, gdy dorosnę, aby znaleźć lekarstwo na raka. I nikt inny nie straciłby bliskich tak jak ja moją babcię. Była najbliższą mi osobą i ze względu na nią studiuję doskonale, aby dostać się na uniwersytet moich marzeń. Ale czasami moja przyjaciółka z dzieciństwa Weronika uniemożliwia mi spełnienie mojego marzenia. Zawsze wiem o jej nowych chłopakach, których zmienia jak rękawiczki i naprawdę mnie to wkurza. Zawsze próbuje mnie komuś przedstawić, ale mnie to nie interesuje. Wie, jak ważna jest dla mnie nauka, ale nadal mnie irytuje. Kiedyś Weronika zaprosiła mnie na przyjęcie. Oczywiście odmówiłam, ale ona nalegała i powiedziała, że muszę odpocząć. Zgodziłam się więc pod warunkiem, że nie będziemy siedzieć do późna. Oczywiście Weronika natychmiast znalazła przystojnego chłopaka imieniem Jakub i zaczęła się z nim spotykać. A nie spodziewałam się, że zacznie umawiać mnie z jego przyjacielem. Bob był bardzo wytrwały i wcale mnie nie interesował. Przez całą noc próbował zbliżyć się do mnie, a ja próbowałam uciec od niego, bezskutecznie. Nie udało mi się wrócić do domu wcześniej, ponieważ Weronika ciągle prosiła, żebym została dłużej. Wróciłam więc do domu późno w nocy. Oczywiście spóźniłam się do szkoły i opuściłam lekcję chemii. Cóż, dziękuję, przyjaciółko. Czy kiedykolwiek spóźniłeś się do szkoły, bo imprezowałeś całą noc? Od tego dnia moje życie stało się kompletnym koszmarem. Bob nie chciał mi odpuścić i ciągle zapraszał mnie na randki. Oczywiście odmawiałam. Nie chciałam związku, ale wydawało się, że goni mnie i czeka na mnie na każdym rogu.
Więc zagroziłam, że wezwę policję, jeśli nie przestanie tego robić. Dzięki Bogu to pomogło. Od tego dnia wydawał się zanikać i wszystko byłoby w porządku, ale nie on był moim głównym problemem. Weronika całkowicie straciła głowę z miłości i zrezygnowała z nauki. Zawsze musiałam ukrywać jej braki i pozwalać jej oszukiwać. Oczywiście nie mogło to trwać długo. Podczas testu pani Leslie przyłapała nas i dostałyśmy jedynkę. Weronika dostała za oszukiwanie, a ja za pomoc koleżance. Wiedziałam, że jej związek nie przyniesie nic dobrego, ani jej, ani mnie. Więc kiedy Weronika przyszła mnie odwiedzić i powiedziała mi, że Jakub z nią zerwał i wszędzie ją blokował, byłam szczęśliwa. W końcu przestałaby cierpieć z powodu bzdur i zaczęłaby się uczyć. Powiedziałam jej, żeby się nie martwiła i lepiej przygotowała się do testu z chemii następnego dnia. Czekaj, jaki test? Zapytała zaskoczona Weronika. Oczywiście nie wiedziała o tym, ponieważ w ciągu ostatnich kilku miesięcy niewiele chodziła do szkoły, a cały wolny czas spędzała z Jakubem, nie ucząc się tak jak ja. Weronika wpadła w histerię i wybuchnęła płaczem, a zamiast się przygotowywać, spędziłam całą noc na uspokajaniu jej i słuchaniu, jak mówi o tym, jakim głupcem i zdrajcą był Jakub. Zasnęła kilka razy i miałam nadzieję, że uda mi się ponownie przeanalizować materiał, ale natychmiast się budziła i zaczynała wszystko od nowa. Rano byłam całkowicie zdruzgotana, nie spałam przez większość nocy i nie miałam czasu, aby cokolwiek przemyśleć, więc starałam się unikać Weroniki. Nie miałabym też nerwów i siły, by ją pocieszyć w szkole. Mając to na uwadze, weszłam do klasy i od razu ją spotkałam. Żegnaj, dobra oceno z testu. Ale dzięki Bogu nie przeszkadzała mi i po prostu poprosiła o telefon. Chciała zadzwonić do Jakuba z mojego telefonu, ponieważ nie odebrał z jej numeru. Byłam zmęczona ich związkiem, ale kiedy zobaczyłam całą we łzach twarz mojej przyjaciółki, zgodziłam się i dałam jej swój telefon. Nie byłabym w stanie spokojnie napisać testu, wiedząc, że ona tak bardzo cierpi. Wróciła po kilku minutach, uśmiechnięta i promienna z radości. Powiedziała, że wszystko się udało i spotkali się nawet na korytarzu, a Jakub przeprosił za swoje czyny i zaproponował, że zaczną wszystko od nowa. Telefon wrócił do mnie rozładowany. Powiedziała, że się wyłączył, chociaż ładowałam go w nocy. Niech jej będzie. Cieszyłam się z powodu Weroniki, chociaż uważałam, że pomysł rozpoczęcia od nowa z Jakubem był okropny. Nie powiedziałam tego. Moja przyjaciółka była szczęśliwa, więc ja też. Powiedziałam jej, żeby powtórzyła materiał przed testem, ale w ogóle mnie nie słuchała. Powiedziała, że wszystko będzie dobrze, a potem kontynuowała myślenie o swoim chłopaku. Była taka nieostrożna. Weszła pani Leslie i poprosiła wszystkich, żeby się przygotowali. I gdy test się rozpoczął, usłyszałam ogłoszenie o ewakuacji szkoły i odwołaniu wszystkich zajęć.
Zabrano nas wszystkich ze szkoły, co oznaczało, że nie będzie sprawdzianu. Mówiłam, że wszystko będzie dobrze, powiedziała radośnie Weronika. Zaskoczyło mnie to. Potrzebowałam tego testu, bo dopiero po jego zdaniu mogłam się dowiedzieć, czy wystartuję w konkursie. Czy miałeś jakieś ewakuacje szkolne podczas ważnych testów? Następnego dnia policja przyszła do mojego domu i zabrała mnie na komisariat. Starałam się stawić opór na każdy możliwy sposób i odczytać im swoje prawa, ale wszystko było bezużyteczne. Nie powiedzieli mi, dlaczego przywieźli mnie tam na tak długi czas. Myślałam o wszystkich wydarzeniach, które mogły mnie tam sprowadzić, ale prawda była znacznie gorsza, niż sobie wyobrażałam. Zostałam oskarżona o dzwonienie na policję z telefonu i fałszywe zgłoszenie bomby w szkole. I powiedziano mi, że takie żarty nie przechodzą bez echa. Teraz brygada próbowała dowiedzieć się, czy w szkole była bomba, czy to był tylko żart. W każdym razie to ja byłam główną osobą zaangażowaną w sprawę. Byłam zszokowana, do nikogo nie dzwoniłam, ale no tak, oddałam swój telefon Weronice. Poinformowałam o tym policję i moja przyjaciółka została natychmiast wezwana na komisariat. Chroniłam ją tyle razy, że z pewnością mogła to wszystko wyjaśnić, ale zamiast tego zaczęła wszystkiemu zaprzeczać i powiedziała, że dzwoniła tylko do swojego chłopaka z mojego telefonu, a ten się wyłączył. Otóż to. Wtedy wszystko zrozumiałam. Dlatego była taka spokojna przed testem. Nie potrzebowała telefonu, żeby zadzwonić do Jakuba, ale żeby powiedzieć policji o bombie i oczyścić się z podejrzeń, postanowiła wrobić mnie. Po wszystkim, co dla niej zrobiłam. Nie mogłam tego znieść i zaczęłam krzyczeć i oskarżać ją na komisariacie. Słuchałam jej narzekań na temat Jakuba, zawsze ją wspierałam i rezygnowałam ze studiów. I tak mi podziękowała. Natychmiast zostałam uspokojona przez policjanta, który ostrzegł, żebym nie pogarszała swojej sytuacji. Weronika wyszła bez słowa. Następnego dnia zostałam zwolniona za kaucją i rozpoczął się proces. Czekała mnie duża kara grzywny i prace społeczne. Oczywiście cała szkoła się o tym dowiedziała. Uważano mnie za hipokrytkę, która gotowa była zdradzić przyjaciela i wszyscy zaczęli mnie unikać. Potem zostałam nawet zawieszona w prawach ucznia, ale najgorsze było to, że nie mogłam już uczestniczyć w konkursie. Bałam się, że to koniec mojego życia, więc postanowiłam porozmawiać z Weroniką. Przysięgała, że jedyną osobą, do której zadzwoniła, był Jakub i że nie zgłosiła żadnej bomby. Ale tylko wtedy, gdyby Jakub poprosił o telefon, by zadzwonić, ponieważ jego telefon był rozładowany, a sprawa bomby nie miała z tym nic wspólnego. Ale co masz na myśli, mówiąc, to nie miało z tym nic wspólnego? Oczywiście on zrobił to wszystko. Użył Weroniki i wrobił mnie w oczyszczeniu siebie z podejrzeń. Poprosiłam, aby powiedziała w sądzie, aby móc oczyścić mnie ze wszystkich zarzutów.
Ale Weronika powiedziała, że jestem o nią zazdrosna, a ona już dawno zauważyła, że to ja podkochuję się w Jakubie. Próbowałam zdjąć jej różowe okulary, ale nie potrafiłam. Powiedziała, że go oczerniam i poszła. Proces trwał jeden dzień, byłam strzępkiem nerwów, moje oceny się pogorszyły. Pani Leslie straciła do mnie zaufanie, a moje marzenie o zostaniu farmaceutą i znalezieniu leku na raka się skończyło. W dniu rozprawy nie miałam już nadziei, nie miałam świadków obrony. Moja rzekoma najlepsza przyjaciółka chroniła swojego chłopaka zamiast mnie, a moje życie się kończyło. Ale Weronika powiedziała, żeby mnie wypuścić, bo jestem niewinna. A to ona zadzwoniła i zgłosiła bombę, ponieważ nie była gotowa na test z chemii. Byłam wściekła i krzyczałam na Weronikę na sali sądowej. Wiedziała, jak ważne jest dla mnie zostanie farmaceutką. Moja babcia kochała ją, jakby była jej własną wnuczką. Natychmiast zostałyśmy rozdzielone. Weronika nie mogła już tego znieść i płakała, mówiąc, że nie dzwoniła. Jakub poprosił ją, aby to powiedziała, ponieważ miał tego dnia test z matematyki, na który również nie był gotowy. Weronika zrobiłaby dla niego wszystko, żeby z nim być. Minął miesiąc, zostałam oczyszczona ze wszystkich zarzutów, a z Weroniką pogodziłyśmy się. Jakub został ukarany, a Weronika zerwała z nim kontakt. Z pewnością próbował naciągać ją na litość, ale nie pozwoliłam, aby Weronika została ponownie wykorzystana. Ale najważniejsze jest to, że oczyściłam swoje nazwisko i pozwolono mi wziąć udział w konkursie chemicznym. To oznaczało, że moje marzenie się spełni. Zasubskrybuj kanał i nie przegap nowych historii.